Cześć, witajcie na kolejnym wypadzie w teren. Nie mam do końca e, sprecyzowanych planów na dzisiaj. Chciałbym poszukać miejsca, w którym można by było stawiać jakieś tam leśne obozowisko. E, jeśli takiego miejsca nie znajdę, no to asekuracyjnie gdzieś tam w tyle głowy mam e, pomysł na rozszczepienie dużej kłody drewna przy pomocy e, mojego niewielkiego e, toporka. Wydaje mi się, że też fajny, ciekawy projekt, umiejętność warta do przećwiczenia. No to tyle z moich planów na dzisiaj, albo braku konkretnych planów. Ja jestem w pięknym lesie. Mamy tu brzozy, sosny, dęby. Także naprawdę klimatyczny, klimatyczny las. A idę po dywanie z liści. I jest chłodno. A ja nie wziąłem rękawiczek, co było dużym <laughs> błędem. I muszę ratować się rękawiczkami roboczymi. No dobra, to co? Ruszamy w poszukiwaniu dogodnej miejscówki. Trzymajcie kciuki, żeby taką udało się znaleźć. No dobrze, znalazłem miejsce, gdzie będę chciał swój obóz stawiać. Jestem w lesie, gdzie rosną potężne, dorodne dęby. Na sto procent, no na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewien, że to dęby. Jeśli się jednak mylę, to oczywiście poprawcie mnie w komentarzach.
Generalnie jest to las dębowy. Za sobą mam gęstą roślinność, gęsto zarośnięty obszar, przez który ciężko się przechodzi. Także będzie mnie też osłaniał, czy będzie to miejsce krył z tamtej strony. Przed sobą, a tak naprawdę za wami, mam taką otwartą przestrzeń, coś a la polana. Drzewa rosną tam znacznie rzadziej i są to stare, dorodne drzewa, także tworzą niesamowity klimat. Dodatkowo miejsce, w którym się znajduję i w którym będę moją konstrukcję, mój szałas będę chciał stawiać, jest w lekkim obniżeniu terenu, także to też powinno to miejsce docelowo chronić przed odkryciem. Założenia takie same jak przy poprzednich budowach. Kto nie śledził budowy mniej więcej rok temu, to kręciłem obozu na zimę. To zapraszam do zapoznania się z tą serią, bo wyszła naprawdę fajna, klimatyczna konstrukcja, którą niestety trzeba było zburzyć, ale o tym za moment. Założenia są takie same. Wszystko z naturalnych materiałów, wszystko z martwego drewna, żadnych plastików, żadnych plandek, żadnych innych tego rodzaju rzeczy, które zwyczajnie tutaj nie pasują. Także takie są założenia. Co do te ewentualnego odkrycia tego miejsca i konieczności demontażu, liczę się z tym, nie jest to dla mnie wielki problem, <laughs> dwukrotnie już to robiłem. Chodzi tak naprawdę o samą, sam proces tworzenia, a nie o jakąś tam konsumpcję, żeby, żeby w tym miejscu, nie wiem, czy na przykład nocować. Nie planuję, powiem szczerze, nocować tutaj. Bardziej bym chciał, żeby to było to miejsce, w którym, do którego będę mógł, tak jak mówiłem na początku filmu, do którego będę mógł wpaść na parę godzin, coś tam porobić, jakieś projekty leśne, może coś ugotować i generalnie miło spędzić czas. A jeśli stanie się tak, <clears throat> że będę musiał tą konstrukcję zdemontować, to zrobię to ochoczo i bez płaczu. Zaczął padać, co dodaje tylko klimatu <laughs> dzisiejszemu wypadowi, także ja się biorę za pracę i w międzyczasie opowiem Wam, jaki mam wstępny pomysł na to o, miejsce.
Dociąłem trzy żerdzie, z których, jak się pewnie domyślacie, wykonam trójnóg. Zwiążę te żerdzie za pomocą sznurka, który wykonywałem w ostatnim odcinku. Taki był pomysł na jego wykorzystanie. No i jak się pewnie doskonale domyślacie, również będzie to konstrukcja w kształcie otwartego tipi, takiego pół tipi. Chcę, żeby była na tyle duża, że jak mnie najdzie jednak ochota, to żebym się tam zmieścił i mógł się wygodnie rozciągnąć i spędzić noc. Oraz na tyle wysoka, żebym mógł tam sobie w międzyczasie jakąś niewielką ławeczkę wstawić i żeby mogło to schronienie mnie tam pomieścić. Oczywiście obłożę później ten trójnóg gałęziami dookoła, a całość będę chciał pokryć liśćmi, których jest tutaj naprawdę sporo. I zobaczymy, ile taka konstrukcja będzie w stanie wytrzymać oraz jak zniesie warunki atmosferyczne, czy będzie zabezpieczała przed deszczem i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to biorę się do wiązania tego wszystkiego i stawiamy trójnóg.
Mój trójnóg stoi, czyli konstrukcja nośna schronienia wykonana. Wyszedł całkiem duży. Tak się nawet zastanawiałem, czy troszkę go nie, nie zmniejszyć, przycinając te belki na dole, ale tak doszedłem do wniosku, że dodatkowa przestrzeń w środku się, się przyda na jakiś plecak, jakieś rzeczy. Jakbyśmy coś tutaj gotowali, aby padało, to będzie gdzie te wszystkie nasze elementy wyposażenia schować. Nie ma być to schronienie survivalowe, gdzie ta przestrzeń powinna być jak najmniejsza, żebyśmy mogli to ogrzać ogniskiem bądź swoim ciałem. Jeśli się zdecyduje, co jest raczej mało prawdopodobne, na noc tutaj, to, to i tak będę używał śpiwora, materaca i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to teraz pozostało obłożyć to wszystko dookoła drewnem, gałęziami i mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj chociaż częściowo wykonać. A pokrycie tego liśćmi chyba zostawię sobie na kolejną wizytę tutaj i na kolejny odcinek z budowy tego miejsca.
Prace posuwają się do przodu. Dzieje się to dość powoli. Z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, że pomimo iż materiału budulcowego jest tutaj naprawdę sporo, mnóstwo przewróconych, przewróconych, przepraszam, drzew, gałęzi i tak dalej, i tak dalej, no to staram się dobierać takie kawałki drewna, które są jeszcze w jako takim stanie, nie są spróchniałe i reprezentują sobą jakąś wytrzymałość, przynajmniej na tą pierwszą część żerdzi. Jakby drugi etap budowy to będzie położenie mniejszych już gałązek, tak żeby to dodatkowo uszczelnić i przygotować konstrukcję, czy taką, taką siatkę, coś takiego pod, pod liście, żeby liście miały się na czym zaczepić. I to jest jakby pierwszy powód. A drugi powód jest taki, że muszę przestawiać co po chwilę kamerę, żeby jakieś ciekawe ujęcia dla Was zrobić. A dodatkowo pękł mi uchwyt od mikrofonu i za każdym razem, gdy chwytam kamerę, to mikrofon mi spada, muszę go nakładać z powrotem. I to też jest strasznie upierdliwe i zabiera sporo czasu. Chciałem coś sobie ugotować na ciepło, ale myślę, że nie starczy mi na to dzisiaj czasu. Chcę jeszcze troszkę dołożyć tych żerdzi.
Żeby ten pierwszy etap, nazwijmy to, pracy mieć za sobą i przy drugim podejściu móc wykończyć już ten szałas. Przestało padać. To jest duży plus tego wszystkiego i zrobiło się całkiem przyjemnie, w sensie takim, że chyba się podniosła troszkę temperatura. Myślę, że tych grubszych żerdzi już wystarczy. Jest ich dość sporo. Nie chcę niepotrzebnie dociążać konstrukcji. To, co zrobiłem, troszkę poprawiłem, bo zapomniałem o tym ustawiając trójnóg, to przesunąłem przednie nogi troszkę do przodu, tak żeby stawiały dodatkowy opór materiałowi, który będzie na ten trójnóg nakładany. No i dzięki temu jest to, jest to stabilniejsze i bezpieczniejsze. Także teraz przejdę do zbierania drobniejszego materiału, którym będę chciał zapełnić te, te dziury, no i przygotować powierzchnię pod nałożenie liści. Na tyle starczyło mi dzisiaj czasu. Jak widzicie, nie jest to wcale proces szybki, co czasami można obserwować w niektórych programach edukacyjnych w telewizji. Wykonałem konstrukcję z grubszymi żerdziami. Zacząłem układać te drobniejsze elementy, ale no, jest jeszcze sporo Sporo do zrobienia w tej kwestii. No i gdy to będę miał gotowe, to mam nadzieję, że przy następnej wizycie będę mógł dokończyć cały szałas. To tyle ode mnie na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam oczywiście do śledzenia kanału, do śledzenia tej serii, bo mam nadzieję, że jakaś seria związana z tym miejscem powstanie. To tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie.